W sobotę w Kościele Świętej Trójcy w Kościerzynie odbył się jubileusz 95-lecia istnienia chóru parafialnego Świętej Cecylii. Z tej okazji członkowie chóru zaprezentowali swój repertuar podczas krótkiego koncertu.
Reaktywował ten chór Lubomir Szopiński po wojnie, gdzie przyszło około 100 ludzi. On był tak się pierwszym dyrygentem po wojnie i ten chór reaktywował. Chór liczy około 30 osób. Nawet jak w dobrych układach 30 ponad, ale staramy się jak możemy, więc cały czas jestem też zbudowany tą, że przychodzi taka energia, no, nawet młodsze osoby przychodzą i potrzebują nas na duchu.
Leszek Borowicz, który jest dyrygentem chóru, obchodził także w tym samym dniu swoje 50-lecie pracy zawodowej jako organista.
Od 50 lat siedzę przy organach w czterech parafiach. Parafia Wąwelno, gdy byłem jeszcze bardzo młody, parafia Wowlo, parafia Lipusz, no i Kościerzyna, Trójca, 31 lat. Przejąłem chór, a 27 lat tutaj siedzę już za instrumentem. Prowadzę chór, jestem organistą. Cieszę się bardzo, że są osoby o wrażliwym sercu, które przyjdą i chcą śpiewać. Chcą śpiewać i propagować muzykę poważną, co czuję się potrzebny i bardzo jestem tym ucieszony. Poza tym cieszę się, że jestem w tej parafii, gdzie jest bardzo dużo ludzi, że nimi buduję swoją wiarę. Bo dla mnie, dla organisty, jest to bardzo istotne, że człowiek jest potrzebny. I czuję to w moich uszach, jak to przychodzi z dołu, ja to odbieram pozytywnie i bardzo się z tego cieszę.